Kiedy dokładnie używamy tych zwrotów? Either i neither. Dzisiaj Ci wytłumaczę raz na zawsze. Patrz, zwrot either oznacza każdy z dwóch, którakolwiek z dwóch opcji lub obojętne, która z dwóch opcji. Na przykład, you can either take the bus or train. To znaczy albo, albo, albo obojętne, która z opcji będzie git. I tutaj zauważ, że słowo either łączy się ze słowem or, czyli albo, albo, obojętne, która z tych opcji wybierzesz, będzie ok. To jest po prostu pewna konstrukcja i tyle. Musisz ją zapamiętać. Either można używać również bez or. Na przykład, do you want coffee or tea? Either is fine. Czyli każda opcja mi pasuje. Więc widzisz, może ten zwrot stać sam na początku zdania, ale również możesz tworzyć inne konstrukcje jak either or. Przechodząc do neither, które dokładnie znaczy, że żadna z opcji nie wchodzi w grę. I tutaj możemy na przykład zrobić konstrukcję neither nor, czyli wyraz neither łączy się z wyrazem nor. Przykład zdania. I want neither coffee nor tea. Czyli nie chcę ani kawy, ani herbaty. Możemy też zrobić zwrot, gdzie neither stoi na początku zdania. Do you want coffee or tea? Neither is good. Jeśli chodzi o użycie w kontekście, to sprawa nie jest taka prosta, bo mogą być znaczenia negatywne i pozytywne. Dlatego, jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj, polajkuj, prześlij znajomym. Czekajcie na część drugą.